No to się przenieśmy z powrotem. A jeszcze sprawdźmy sobie pocztę. Jackass. Ach, teraz jest ta scena. O, to jest ryba, którą ma i to jest ryba, której potrzebujemy, żeby uzyskać jedno z zakończeń, ponieważ ta ryba jest trująca. No i cóż, jak ją zjemy, wiadomo, co się stanie. No dobrze. To teraz trzeba tylko Jackassa znaleźć. Chyba tu był Pascal. Jackass, przepraszam. Przenieśmy się tam. Zobaczymy, czy faktycznie ma dla nas tę rybę. Jeżeli ma, no to przy okazji będzie mała przerwa. Zobaczymy, jak wygląda to zakończenie. Ale właśnie, zaraz sprawdźmy, jak ono się nazywa. <clears throat> Jest Pascal tutaj, czy go nie ma? Nie, to nie tu.
Leave me alone, jackass. I can't deal with your weird hobbies anymore.
A jest Jackass. Jest Jackass.
Like I care what you think, jerk.
Tak, to będzie zakończenie K. Zakończenie K. Aji wo Kutta. Ukończ misję Jackass na pustyni. Otrzymasz od niej w wyniku tego maila na temat ryb. Porozmawiaj z nią w obozie pustynnym, by uzyskać rybę Mackerel Key Item. Zjedz ją, aby zakończenie zostało zaliczone. Dobra, Jackass. Mackerel to jest ta ryba. No dobrze. Otrzymaliśmy rybkę. Zapiszmy sobie w takim razie na wszelki wypadek stan. No i oddajmy się wspaniałej jakże konsumpcji. Złapane ryby. Użyj. Sprawdzanie systemu, bla bla bla. Zjedliśmy. No i niedługo to trwało, a rozpoczęły się procesy paraliżu. I koniec. Aji wo Kutta. I zakończenie.